Bezkresna sawanna, dzikie zwierzęta i zachód słońca. Nie tylko takie atrakcje czekają turystów w Afryce. Atrakcje, a może raczej niemiłe niespodzianki. Większość tych samochodów terenowych nie dostałaby w Europie świadectwa sprawności technicznej. Właśnie z tego powodu część naszej grupy jadąca w drugim jeepie miała wypadek.
No, no najpierw to w ogóle nie był bez paliwa. A zajechaliśmy do town, to było najciekawsze, bo przywieźli nam troszeczkę paliwa i zapychali go pod górkę. To był standard, także powinien zjechać na dół, ale oni wpadli na ten pomysł, że lepiej jest, łatwiej jest im pod górkę. Także już wiedzieliśmy, że coś jest nie tak. W połowie drogi zabrakło oleju, także musieliśmy się zatrzymać na olej.
W czasie podjeżdżania pod górę
Samochód się zatrzymał i wysiadły hamulce. No i troszeczkę mieliśmy szczęścia, że odruchowo skręcił w ścianę i samochód się wywrócił do, prawie że do góry nogami. My, trzymając te aparaty, wylecieliśmy z tego samochodu.
Był taki moment, że musiałam chwilę odczekać, zanim w ogóle mogłam e, wstać. I wydaje mi się w ogóle cudem, że moja głowa o nic nie uderzyła. E, mam parę siniaków.
na szczęście oprócz potłuczeń nikomu nic się nie stało.
Ale nie życzyłbym nikomu e, dealować z policją z Tanzanii or, or, or Zanzibar. Pierwsze, co zrobili, to poszli sobie oglądać ten samochód, zamiast się spytać, co nam się stało. Na policji było ciekawe, bo był jeszcze samochód, który był zupełnie roztrzaskany, ale upewniali nas, że ten samochód nikt nie zginął i nic się mu nie stało, chociaż tam wygląda, jakby słoń wszedł do niego.
Po wyjściu z posterunku policji sami musieli załatwić sobie powrotny transport.